Na tym etapie, no, albo w tym składniku wiary, w tym składniku, ty budujesz swoją przyszłość. Ona, kiedy, kiedy Izaak błogosławił dzieci, nawet, nawet Ezaw, który no tam nie nadawał się na to. No to jeśli chodzi o objawienie, Ezaw to człowiek ciała. Nawet on był w błogosławieństwie, bo tu po, po, on tu wymieniony, że on dostał też błogosławieństwo. Wyobraźcie sobie. Wyobraźcie. I to daje ci pewność, albo ja tak nazwał, to zbuduje twoją nadzieję. U niektórych ludzi, oni każdym razem, kiedy, bo wiary im brakuje, to oni tracą nadzieję. Ty nie wyobrażasz sobie, ile razy człowiek traci nadzieję, nawet w kościele. A Bóg mówi, że to nadzieja związuje cię z przyszłością. Nie informacja z telewizora czy z internetu to twoja przyszłość, a nadzieja od Boga. Amen? Nadzieja od Boga. I wszystko, co w przyszłości związane z twoją rodziną, z twoim mieniem, z twoim w ogóle każdą sferą twojego życia, to jest nadzieja, to nie jest wiara. To nie jest to, co z wiary, to z nadziei. Ty masz, ale jeśli ty w swojej wierze masz błogosławieństwo, to twoja nadzieja będzie twarda, mocna. Ty będziesz mówić, o Boże, nieważne co się stanie, a ja wiem, że ze mną będzie w porządku według Słowa Bożego. Amen? Twoja nadzieja wtedy mocna. To nie jest, e, też nie mylcie to z pozytywnym myśleniem. Pozytywne myślenie to coś innego. To jest w duchu twoim. Wszystko, o czym my dzisiaj rozmawiamy, to w twoim duchu, bo wiara w sercu, duchu. Amen? To w duchu, a nie od emocji. Emocje, ja mówię, różne. Dzisiaj takie, później takie, później nastroje zmieniają się. Jutro może przyjść lepszy lub gorszy nastrój. Posłuchasz, znacie, kiedy ostatnio do mnie oczywiście dzwonią yy, i wy też czasami oglądacie, ja tak myślę, że wiadomości albo ich czytacie, czy, a, a ja to czasami nie chcę, ale muszę z powodu tam niektórych rzeczy, o których muszę znać, o czym stawać, za, z kim tam w niektórych sytuacjach, które i ja zaczynam i mnie przyszło nagle, tam dzień albo dzień temu, o Boże, takie martwienie, mocne takie.
O rodzinę, o dzieci, którzy osobno na Ukrainie teraz moje. O syna. Ja znam jego charakter trochę, <laughs> dlatego to, co tam się dzieje. I ja mówię, o Boże, i mnie strach przyszedł realnie, taki, no wszystko zaczyna we mnie w jeden moment. Ja zaczął tracić i aż, znacie, takie przytomność. <laughs> Boże, alleluja, ja wszystkich się martwię, ze wszystkimi się modlę, kto mnie tam prosi. Ale moje jak? Jakże z moimi? Mama, mama. Ja niedawno mamę woziłem do lekarza, u niej tam poważne, no coś potrzebuje ona ważnego uzdrowienia. My byliśmy w Kijowie miesiąc temu i wozili ją do lekarza, teraz córka i syn opiekuje się tam, starają się. Ale ja mówię, a co z dziećmi, a co z moimi? A jak, Boże, w ogóle? I mnie taki przyszedł, to ja mówię, Boże, ale ufam Tobie. Ja wstał, pochodziłem, pomodliłem się, ale to martwienie zostało, znaczy jeszcze zostało i ono nie wyszło od razu, ono jeszcze więcej, głębiej. A przyszło ono skąd? Bo do mnie zadzwonili o pewne rzeczy, które by stać w modlitwie i była trudna sytuacja, która związana z politykami. Ja wiem o kim tam i trzeba było modlić się o konkretnych ludzi. Ja wstał, bo ja tych ludzi znam. A jeszcze do tego doszło, że jedna z, z moich no, ludzi, którzy mnie znajomi, pojechali z Polski do Ukrainy, tam rozmawiali z politykami też. Wszystkie te rozmowy na mnie wpłynęli negatywnie. I ja mówię, Boże mój, Boże, o Boże. Ja zacząłem ze wszystkich te wnioski, znacie tam takie, które, no wy znacie, bo wy słyszycie też to w wiadomościach teraz różne. A ja to nabrałem z jednego od razu. Na mnie jak wysypało się z, we wszystkich. Od, ja mówię, Boże, o Boże, a moje, a moje, a moje dziecko, a moje dzieci, a mój syn to, ja my od niego znam jego charakter. On, on mówi, pierwszy kto pójdzie. Na... Ja mówię, Boże, ja, ja, ja się nie boję tego. Ja na, na, normalny, ja też, ja zdrowy człowiek. Ja mogę wstać i pójść, jeśli trzeba coś bronić. Ja nie mam uprzedzenia do zbroi, także spokojnie. Ja nie, ją nie biegam za nią, ja nie mam zbroi. Ja nie utrzymuję w sobie. Jedyną zbroję, którą ja dam, mnie dali w Gruzji, bo nie chcieli mnie wypuścić bez zabytków swoich tam i kupili mi kinżał, czy tam, jak on się nazywa po polsku, takie, no, dzieło sztuki. Szki, sztylet. Taki duży. Taki, że można, on realnie.
Ale ja pomodliłem się, Boże, a On mówi, wróć do wiary, wróć do wiary, pod wszystko, co jest, wróć do wiary. Ja mówię, dobra, dobra, okej, ale we mnie wszystko to... I ja znów zaczął jeszcze oglądać wiadomości, jeszcze sobie włączył, jeszcze poczytał, a ono jeszcze gorzej. Ja mówię, Boże, po co ja to czytam? W ogóle wszystkie te rzeczy. Mało tego, że tam trzeba rozwiązywać, tam trzeba pomóc, tam, a tu jeszcze to wszystko. Boże mój. Pomodliłem się z żoną o rodzinę, my przyjęliśmy razem wieczerzę. Ja mówię, nie, spokojnie, spokojnie. A ja wczoraj dzwonię do syna, tak jakby u nas było takie proste, żadnego martwienia. I Natalia mi mówi, zadzwoń, jak oni tam, co oni? A on mnie wysłał jeszcze taką piosenkę tam gdzieś, no, taką chrześcijańską. Ja mówię, zadzwonię, co z nim, o czym on tam myśli? A dzwonię do niego, a on mówi, w ogóle tam zepsuł mu się telefon, on mówi, ja nie oglądam wiadomości, tylko w pracy, w domu, wszystko dobrze jest, w ogóle idealnie jest. Ja mówię, tak? Alleluja. <laughs> I on mi od razu, Bóg mówi, że widzisz, a ty, gdzie wiara? Mówi. A no stań w wierze. Tak. Ja mówię, Boże, przepraszam, a ja to, znacie, jak... <laughs> I dlatego w momencie, kiedy ja rozmyślałem nad tym kazaniem, nad tym słowem, jeszcze raz wam mówię, ten piąty punkt, kiedy ty w twojej wierze jest błogosławieństwo, a błogosławieństwo od kogo? Od Boga. Amen? Od Boga. Ja nie, nie będę szerzej, bo muszę skończyć teraz. Oczywiście to także trafia przez pastora. Tu już urząd i pastora jest dla Kościoła i inne rzeczy. To błogosławieństwo przychodzi odgórnie na twoje życie. Amen? Ty stajesz się błogosławieństwem. To błogosław... Dlatego warto każdemu mieć pastora też. Nie dlatego, że to pastor twój życiowy przewodnik i ten, który ci daje wiarę. Ja nie daję tobie wiary, ale daję to, co dał mi Bóg i ja to przekazuję tobie. Amen? A wiarę daje Bóg, a nie pastor, a nie Kościół. I bez wiary my nie możemy przed Bogiem chodzić. Jak tracisz wiarę, tracisz wszystko. Tracisz wszystko. Praktycznie bez wiary nie ma wyjścia. Bez wiary nie ma wyjścia. I, a wiara zmienia nie ty, naprawdę wiara góry przestawia. Wiara zatrzymuje wojny. Wiara w ogóle rządzi wszystkim. Amen? Wiara, odno, odno, jedno ze znaczenia słowa wiara to być nad czymś. Ona nigdy nie, nie będzie wciągnięta w coś, w żaden konflikt. W żadnym konflikcie nie ma wiary. W żadnym konflikcie wiary nie ma. Ale wiara zawsze nad tym i rozwiązuje to. Amen?
Amen.
O. I Wiara wzmocni twoją nadzieję. Wiara wzmocni i błogosławieństwo, które na tym etapie Izaak, Jakub i Józef wzmocni twoją nadzieję. Wzmocni twoją nadzieję. Przedostatnie to Mojżesz. To o Mojżeszu. Mojżesz, napisano, przez wiarę był Mojżesz po narodzeniu ukrywany przez rodziców swoich w ciągu trzech miesięcy, ponieważ widzieli, iż dziecię było śliczne i nie ulękli się rozkazu królewskiego. Przez wiarę Mojżesz, kiedy dorósł, nie zgodził się, by go zwano synem córki faraona i wolał raczej znosić uciski wespół z ludem Bożym, aniżeli zażywać przemijającej rozkoszy grzechu, uznawszy hańbę Chrystusową za większe bogactwo niż skarby Egiptu. Skierował bowiem oczy na zapłatę. Przez wiarę opuścił Egipt, nie uląkłszy się gniewu królewskiego. Trzymał się bowiem tego, który jest niewidzialny, jak gdyby go widział. Przez wiarę obchodził Paschę i dokonał pokropienia krwią, aby ten, który zabijał pierworodny, nie dotknął się ich. Przez wiarę przeszedł przez morze, morze, e, przez Morze Czerwone, jak po suchej ziemi, gdy zaś Egipcjanie podjęli tę próbę, potonęli. Przez wiarę, no, runęły mury Jerycha. Mojżesz to przedostatnie, to co ma być w twoim wierze, to pewność wykupienia albo siła wykupienia. Ty musisz chodzić pod tą mocą wykupienia. Dlatego my robimy wieczerzę na każdym spotkaniu. To chodzi o krew Jezusa. Ona wykupiła cię. Amen. W twojej wierze jest moc wykupienia. I ona w wierze, a nie w obrządkach. Ona nie jest w jakimś, znacie, a ja mam wieczerzę w kościele. Ty miej wiarę i miej wieczerzę też. Amen. Nam niepotrzebna wieczerza bez wiary. Nie potrzebujemy tego, żeby wziąć chleb, wino, powiedzieć komunię mamy, to, to, to. Miej wiarę i miej to. Amen. Bez wiary Bogu podobać się nie możemy. I przedostatni element, który musi być w twojej wierze, to moc wykupienia. Co by się nie stało, jesteś wykupiony przez krew Jezusa. Amen. Co by się nie stało, twój upadek nawet, ty już wykupiony wstań dzięki temu, że ty wy, wy, ktoś wykupił. Ty nie zapłacisz żadnej ceny. Ty nie zapłacisz żadnego ceny, ani twojego życia, ani twojej krwi. Ty nie zapłacisz swoim poświęceniem, ty nie zapłacisz niczym. Ty możesz tylko przyjąć Jego wykupienie. Amen? Mojżesz to jest obraz wykupienia. On wykupił, On wyprowadził i krew Jezusa obroniła cię, obroniła cię do samego wie, wieczne życie. Amen.
Wykupiony na wieki. Ty wykupiona na wieki. Nic nie może cię potępić. Wykupiony jesteś w imieniu Jezusa. To rozbije twoich wrogów. To rozbije złego, który może ugania się za tobą, próbuje cię prześladować. Może być to od lat, od wieków, może być to od pokoleń próbuje. I ktoś cię straszy pokoleniowym przekleństwem. Posłuchaj, ty wykupiona przez krew Jezusa na wieki. I to na zawsze. To nieodwrotne. I nikt nic nie może tego zmienić. Żaden diabeł tego nie zmieni. Twoje życie wykupione na wieki. Wykupione. Alleluja. To jest ta rzecz, która ma być w twojej wierze. Ja wykupiony. Nie dzięki moim zdolnościom i nie, nie dlatego, że ja upadłem czy nie upadłem, potem, że mnie wykupił mój Bóg. Amen. On zapłacił cenę, którą i żadna rzecz nie, już nie przewyższy tej ceny. To najwyższa cena. Sam Bóg siebie oddał. I Mojżesz to jest obraz tej ceny, to, to co od, od Mojżesza idzie, z wiary Mojżesza. Z wiary Mojżesza. Ono jest w nas, bracia i siostry. Ty wykupiony. To nie, to nie prosto wyprowadziło cię z Egiptu. To nie prosto cię wyprowadziło ze starego życia. To nie prosto wykupienie z Egiptu ty, i później to wykupienie na wieki, na każdy dzień. W poniedziałek ty wie, wykupiony, we wtorek ty wykupiony. Amen. Przez krew Jezusa Chrystusa. I to musi żyć w twojej wierze. Żyć. To element twojej wiary. I ostatnie. Mam nadzieję, że my doszli do finisza jeszcze żywi. Ja wiem, że to nie było łatwe i wiem, ale przyjmij, to zaowocuje w dalszym twoim życiu. Może dzisiaj ono trudne to było do przyjęcia niektóre rzeczy, ale to zaowocuje w twoim życiu. Po prostu przyjmij teraz. Ja mówię, Boże, nam zabrakło atmosfery. Ja z nim porozmawiałem przed spotkaniem. Byłoby dobrze, było uwielbienie i był jakiś przełom, ale nam brakuje jakiejś takiej atmosfery, która by była nas, nam jeszcze... On mówi, ja chcę w tak, same w takim stanie wam to dać. No ja nie wiem dlaczego. <laughs> A ty mówisz, lepiej by była inna atmosfera, żeby my prosto, jak, jak ten, który leżysz i bujak, czy no tak się... Hamak. Jak na hamaku, dajcie nam taką atmosferę, jak na hamaku teraz pastor głosi, my przyjęli jak fajnie, poszliśmy uzdrowieni wszyscy. Uzdrowieni tak. I teraz będziesz uzdrowiony. Amen. Ale atmosfera, sam Bóg mówi, że ja chcę, żeby była taka. A ja mówię, no zwiększymy trochę tego, tego decybeli. <laughs> Ja żartuję. Nie.
Bo Bóg chce, żeby ty zrozumiał, że to nie od atmosfery, wiara nie od atmosfery, rozumiecie? Od dzisiaj może zapomnisz o wszystkim, ale pamiętaj, że wiara nie od atmosfery. Atmosfera każdej konferencji zawsze się kończy. Coś zostanie, ale to nie jest wiara. To tylko to, co ty przyjąłeś w atmosferze. Niektórzy ludzie y, zaczęli swoje nowe kościoły, ruchy, nie od tego, że im to Bóg powiedział robić, a atmosfera na nich wpłynęła, a później mu mnie dzwonią, wszystko zrujnowane. Coś Bóg mnie zawiódł. Ja mówię, nie zawiódł cię Bóg. Ty na emocjach swoim ty zrobiłeś. Atmosfera wpłynęła i ty powiedziałeś, już koniec, robię to, bo w ogóle. A Bóg mówi, to nie, wiara nie związana z atmosferą. Jezus chodził wiarą. Dlatego to odpowiedź niektórym na pytania, dlaczego z Jezusem nie chodził żaden chór. No, wy nie znajdziecie chór, grupy uwielbienia. Jezus mówi, ja dzisiaj nie mogę głosić. Gdzie chór? Gdzie uwielbienie? Gdzie w ogóle? Co, o co chodzi? Wy tak nie znajdziecie. On głosił w łodzi, on głosił nad brzegiem, on głosił w górach i pod górami, w dolinach głosił, gdzie tylko nie głosił. On głosił w domach, on głosił w mieszkaniach na, na Widzewie. Amen? On głosił, ale on nie mówił, że stwórzcie mi tam atmosferę. Atmosferę. Zróbcie tylko to. To dla nas, dla ludzi potrzebne tak, żeby od Ducha Bożego przyjąć i uwielbienie, żeby no, chwałę Mu oddać i żeby atmosfera, to inne nauczanie, ono ważne, ono w Biblii jest. Ale wam powiem, wiara nijak nie związana z atmosferą. Wiara żyje przy każdych warunkach. Wszystkie państwa zaczęli, nie daj Boże, <laughs> żeby między sobą wojować, a wiara żyje i będzie w zwycięstwie. Amen. Ludzi cokolwiek robią między sobą, co wyrabiają, a wiara żyje w zwycięstwie. Amen. Wiara nie potrzebuje warunków. Wiara nie potrzebuje żadnej atmosfery nawet. I ostatnie, siódme. A, przez wiarę runęły mury Jerycha okrążane, okrążane przez siedem dni. trzydziesty pierwszy werset. I przez wiarę nie zginęła nierządnica Rachab wraz z, nie, z, nieposłusznym, z, wraz z nieposłusznymi, bo przyjęła przyjaźnie wywiadowców. Bo to, co znajdzie się w twojej wierze, ma być tam, żyć, mieszkać, to element twojej wiary. Ostatni element twojej wiary to hasło naszego kościoła, które już nie jest hasłem na e, w sieci T-Mobile było, to jest zbawienie.
Dlaczego ja w T-Mobile wspomnę? Ja kiedyś to hasło tam podałem i przez chyba dziesięć więcej lat, więcej, chyba z piętnaście lat my byliśmy tam klientami. I mnie dziewczyny, kiedy tam zmieniają się warunki, proszę pana hasło. Ja mówię, zbawienie. O, zbawienie? Oni tak dziwili się na początku. W Polsce, prawda, to nie tak dziwne. No, dla niektórych to i u nas w kraju, w Polsce też dziwne. Co za hasło takie zbawienie? Ja mówię, zbawienie, bo dla niektórych to było zbawieniem, bo ja przez chyba z dwo-, dwóch z nich w rozmowie, kiedy zawierałem umowę, ja mówię, ja nie podpiszę, dopóki my nie pomodlimy się. Tak? Ja mówię, tak. Nie, szczerze powiedziawszy, to ich była chęć, ja nikogo nie zmuszam. Ja rozmawiał, później opowiadał, prosto oni sami, ja kiedy rozmawiam, jest coś, co w człowieku zainteresowanie stwarza. I później dziewczyny sami, dwie z nich oddawali życie Jezusowi. Ja pamiętam wyraźnie. Ja, prawda, liczyłem, że każda, każdy. Nie, inni byli, tam byli później chłopacy też, nie oddali. Prosto słuchali. Albo niektórzy nie interesowali się w ogóle. A dla niektórych to było sposób do rozmowy. Pytają hasło, ja mówię, zbawienie. A dziewczyna, co to znaczy? Ja mówię, o, teraz ja ci na haczku będziesz. Szybko na haczyk. <laughs> I zaczynamy. Ta, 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 ta. A ona, o, ja to mogę mieć. Ja mówię, jak najbardziej. To jest za darmo. Bo Rachab żyła w ścianie Jerycha, które jest ciało. Z jednej strony to warownia i tak dalej, a z drugiej, ja wam powiem, to jest ciało. I w nas żyje Jezus. To twoje zbawienie. Amen. W tobie jest, mieszka. Rachab żyła tam, w ścianie, w tej ścianie. Wszystko byli, było zepsute. My żyjemy wśród tego zepsutego świata, ale w nas jest zbawienie. W tobie jest zbawienie. Ty go nie dostajesz, ty go nie zarabiasz, nie możesz zarobić. To w ogóle, to już jest. To nie może, nikt, nikt nie może tego zmienić. Amen? Ono już stało się i zamieszkało w tobie. Amen? Zamieszkało. I twoje, w twojej wierze ma być to. Mając te siedem elementów, siedem rzeczy, siedem znaków, zawsze będziesz wygrywał. Twoja wiara będzie zwycięska. Biblia mówi, że Bóg powiedział tak, że wiara nasza jest zwycięstwem w Jezusie. Amen? Wiara jest zwycięstwem. Dawajmy wstaniemy na nasze nogi i pomodlimy się. W imieniu Jezusa Chrystusa. Pomódlcie się językami i duchem. Pomódlcie się teraz na, na językach. Pomódlcie się duchem. Módlcie się duchem.